Witam w prezentacji i montażu siódmego numeru Syreny 105 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy połowę bloku silnika, kolektor wydechowy, osłonę kolektora wydechowego, króciec wodny bloku silnika, blok kondensatorów, rurę z termostatem, aparat zapłonowy, koło pasowe 1 i 2, gumową pokrywkę, przewód 1, 2 i 3, śrubki i wkręty.
W tym numerze otrzymaliśmy drugą połowę silnika, przymocowaliśmy kolektor wydechowy, koło pasowe, rurę z termostatem i trzy przewody. Po montażu części 7 numerów mamy zmontowane przedni zderzak z tablicą, przednią część z grillem, maskę, ramę przedniego zawieszenia z lewą częścią zawieszenia i kołem, kołpak i część silnika. Numer 7. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie modelu i informacje od wydawcy. Zapomniane innowacje. Drzwi garażu otworzyły się z przeciągłym skrzypnięciem i niemiłosiernym chrobotem. Profesor dokądś wyjeżdża. Mogli pomyśleć mieszkańcy kamienicy na podwórzu między budynkami w miejscu, które zajmowała przed wojną willa fabrykanta, stał rząd garaży. Kamienice zamieszkiwali onegdaj pracownicy sporego zakładu, w którym powstawały żeliwne odlewy, resory, sprężyny. Drzwi wszystkich garaży skrzypiały, lecz profesorskie odzywały się najgłośniej. Ich dolna krawędź stukała bowiem dodatkowo po trylince.
Gdyby ktoś zapytał okolicznych mieszkańców o markę samochodu, którym jeździł profesor, zapewne nie usłyszałyby prawidłowej odpowiedzi. Pojazd przypominał nieco syrenę ze względu na zaokrąglone kształty, dwudrzwiowe nadwozie typu sedan i dwusuwowy silnik, lecz nią z pewnością nie był. Samochód utrzymany w stylistyce lat 50. doskonale pasował do swojego właściciela, mężczyzny noszącego się dawną elegancją, patrząc z perspektywy lat 70. W garniturze, pod krawatem, w kapeluszu na głowie i z pamiętającą lepsze czasy skórzaną teczką w dłoni. Profesor, a tak dokładniej nauczyciel pracujący w szkole średniej, zawsze wyglądał, jakby przed chwilą przybył z przeszłości. Wrażenie potęgował jego przedziwny wehikuł. Skąd mężczyzna go miał? Otóż wiele lat temu autem do Polski przyjechał pewien Niemiec, samochód się zepsuł i trafił do warsztatu, który prowadził kuzyn profesora. Naprawa okazała się problematyczna, więc właściciel postanowił sprzedać wóz. Mimo że w połowie lat 50. każdy marzył o własnych czterech kółkach, a ceny pojazdu nie były wygórowane, chętni na nietypowe auto się nie znaleźli. Mamy zdjęcie i informację, że dwudrzwiowy sedan o zaokrąglonych liniach nadwozia stanowi w latach 50. XX wieku powiew nowoczesności. Auto, które zjechało z linii montażowych w 1950 roku, miało innowacyjną konstrukcję w postaci umieszczonego z przodu i ustawionego poprzecznie silnika napędzającego przednie koła. Mamy zdjęcie i informację, że kiedy na scenie pojawił się niewielki Goliat, inni niemieccy producenci, tacy jak BMW i Mercedes-Benz, wciąż oferowali pokaźne samochody, stylistycznie tkwiące w latach 30. Na zdjęciu prezentuje się majestatyczny BMW 501-502. Mamy zdjęcie i informację, że lata 50. bezsprzecznie należały do mikrosamochodów. Narodziny tego segmentu motoryzacji wymusiła sytuacja. Europa podnosiła się z gruzów, a ludzie nie mieli pieniędzy na drogę pełnowymiarowe pojazdy. Lukę pomiędzy nimi a motocyklami wypełnił przedziwne niekiedy jeździdełka, także na trzech kołach. Do najpopularniejszych przedstawicieli mikrosamochodów należał przedstawiony na zdjęciu Glas Gogomobil. Pojazd zjeżdżał z taśm montażowych w latach 1955-1969. Mamy zdjęcie i informację, że samochody sygnowane marką Lloyd, należące do koncernu Borgward, powstawały w latach 1955-1961. Na zdjęciu po lewej stronie widzimy model Alexander TS, a po prawej Alexander 600. Pod maską tych aut pracowały nieduże silniki o pojemności 600 cm3. Poszczególne pojazdy różniły się między sobą skrzynią biegów, przekładnia była 3- albo 4-biegowa i komfortem jazdy.
Mamy zdjęcie i informację, że podobieństwo Syreny, zarówno stylistyczne, jak i mechaniczne, do aut typu Goliath GP700 jest oczywiste. Syrena trafiła jednak na taśmy montażowe w 1957 roku, gdy kończyła się era takich pojazdów. Mamy zdjęcie i informację, że przedsiębiorstwo BMW uratował przed bankructwem niewielki pojazd przypominający lodówkę. Bawarska firma oferująca do połowy lat 50. wyłącznie drogę, więc mało popularne limuzyny, w 1955 roku kupiła licencję na produkcję aut napędzanego motocyklowym silnikiem od włoskiego producenta chłodziarek ISO. Jeździdełko BMW Isetta przyniosło sukces motoryzacyjnemu gigantowi z Monachium. Mamy zdjęcie i informację, że kompaktowy zespół napędowy składający się z silnika przeniesienia napędu i ze skrzyni biegów został umieszczony poprzecznie z przodu, dzięki czemu niewielkie auto miało stosunkowo przestronne wnętrze. Tę zaletę podkreślano w reklamach Mini, podobnie można było opisać Goliata 700, który powstawał niemal dekadę wcześniej. Niemiecki pojazd został jednak zapomniany, a brytyjski od 1959 roku zjeżdża z taśm montażowych i doczekał się statusu auta kultowego. Mamy dane techniczne Goliath GP700, mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich spisem, zdjęcie modelu i pokazany silnik po montażu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli korpus prądnicy, dekel, wspornik, wentylator, koło pasowe, pasek linowy. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.